To nie.
Mam tu chłopów.
Leci na lot.
Okej. Mam go, mam go. Jest mój.
Ej, wziąłeś to, teraz muszę dojeżdżać.
Fuck. Fuck. Dojechał mnie. Ale to co przeżył. Ty, trafiłem go kamieniem.
Ej, no co jest? Przecież zbiłem go.
Chowaj się.
Dobra. Ile mu zostało? Patrzcie, ile mu zostało HP.
Mało, no.
Malusio HP mu zostało, szkoda. Nowy, nowy god. O, gościu z klanu Face. Ja na pewno zabiję typa, tylko problem polega na tym, że mój... O, o.
Widzisz go na radarze. Obok ciebie jest.
Walony.
Czekaj,
Jest! Zawsze! Rozumiecie? Always! Jak te jebane podpaski. Okej, ląduję do was.
Łukasz, ja mam takiego ma
Dawaj, dojeżdżam tego chłopa. Pod pancerzu jest.
Gdzie jest?
Gdzieś tu jest. Mam go. Where? Now! Tell me!
Nowy, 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 nowy war.
Są, dojeżdża ktoś chyba. Ale to nie, proszę.
O, rewolwer wezmę se na bekę. To szybciej celuje. O. Odjebie kogoś z tego rewolweru, widzowie? Odjebie.
I chodźcie tu, panowie, mam ją.
Przecież tu leży.
Chodźcie.
Co robimy z nią? Poczekaj, ja ją zarżnę.
Ja się nie wiem.
Znaczy, patrz, patrz.
Dobrze, że nie.
<laughs>
Co innego.
Snajperę miała, biorę.
Dawaj, o, ostrzał! Chowajcie się.
W nas?
Tak.
Ktoś jeszcze od niej żyje.
Tak.
Nie.
Jeszcze.
Nowy, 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 nowy głos.
Yeah.
I kamizeleczkę sobie wezmę. Tu są jakieś brońki fajne.
Sześć koła, możemy do sklepu, do
O, tu była żółta
A tu jest
sklepu.
skrzynia.
sklep, tu jest sklep.
To lepsze. Dobra, już ci rzucam kasę.
Kurwa, dzięki.
Masz wszystko. To szybko strzela, to będzie spoko. Chłopy!
Mam go.
Rozjebany.
Macie może kamizelkę? A macie może amunicję do snajpery? Granat dymny.
Mam kamizelkę jeszcze. Heimer, weź sobie.
Karabin szturmowy. Teraz trzeba się okopywać i snajpić, kampić, kurwa, bezczelnie. Zobaczcie, jaką strefę fajną, bo jesteśmy na krańcu.
Dobra, stawiam tutaj minkę jeszcze gdzieś. Możemy tutaj nawet się okopać.
Ta, no. Jakiś dach namierzyć, fajny. PSP mamy, na Czosino możesz kupić?
Chodzi?
Ja mam BSP jedno, ale możesz jeszcze kupić w takim razie.
A. No właśnie, można użyć, kupić. Poczekałem jeszcze z tym użyciem, ale fajnie to byłoby sobie odpalić, żeby zobaczyć, czy nikogo nie ma blisko nas i kupić następne. Pociąg, może ktoś będzie biegał. Pociąg czysty.
No, czekamy tutaj.
Ale ktoś był w pociągu.
Już nie wychylajmy nawet.
Wjechał pociąg, przyjąłem czystą, dostawa czysta. Nie widzę żadnych podejrzanych, ani ruchu w okolicy nawet 100 metrów. Albo nawet i 700. Macie jakiś tam cel oznaczony? Na mapie jest?
Nie, ja myślałem, że
Widzisz coś tutaj?
Dobra, nie będę jechał.
Nie, nie widzę.
Where are they?
Nasz cel, który mamy oznaczony, Dnalor 9,
Dojeżdżamy go?
Jest blisko.
jest na lewo. Ale pula fajna z dupy.
Nie, w sumie można było coś dojechać, chyba że gramy defensywnie.
Ale on będzie musiał tu wejść.
Wysoki ten jest.
On leci samolotem chyba. Za szybko zmienia pozycję. Jest to no, nierzadko spotykane, żeby tak szybko zmieniać pozycję.
A może przy sklepie jakoś przykampimy.
Ale on uciekł daleko, zobacz na mapie, gdzie jest. Oni wchodzą w strefę. Idziemy? Chodźcie, za nimi jakby.
Dawajcie razem, dawajcie.
Bo oni będą czyścić nam teren, jak zmiotka będą działać.
Dobra, to podążam cię za tobą.
Jak coś mam nalot, to mówcie.
Też mam. Strzelanina. Jest, jest, widzę, widzę.
Oznacz.
Oznaczyłem, puszczam go, żeby nie robić problemów.
Dojeżdżamy?
Nie strzelam teraz, bo będzie przypał, nie? Jak strzelimy, no to będą nam na twarz strzelać, więc musimy przebiec. Ale fajnie, patrz, parę godzin są blisko, my ich rozjebiemy, serio.
Dobra, może jakoś tak boczkiem, no.
Pięknie.
Czy poczekajmy chwilkę na strefę, czy tak wchodzimy?
Ale patrz, gdzie ci są nasi przeciwnicy, my ich tak dziabniemy. Czy możemy poczekać chwilę na strefę, ja tam się rozejrzę jako snajper.
Chcę podchodzić.
Dobra.
Podchodzę, no. Ale on skakuje bardzo daleko. O, zlecenie wygasło. Może być w tym budynku.
Panowie, zjednoczmy się. Formacja żółw.
Nieplądrowany. Tak, ten gość uciekał przed nami. Ale za chwilę ich namierzę, szakal namierza. Szakal szuka, szakal namierza, szakal czuje. Szakal sprawdza. Tylko malutki ruch.
Po cichutku, po cichutku.
Jeśli szakal tylko zobaczy mały ruch, no może będę wiewiórka, może to będę być glizda w ziemi. Jest!
Widzę. Wychodź.
Dostał?
Oznacz. Padł.
Kurwa, obity ma wszystko! Wystarczyło go raz trafić.
Powalony, powalony.
Powalony?
Tak, powaliłem go.
Świetnie.
Dojeżdżajmy, dojeżdżajmy.
Okej, rzucam dymny. Wjeżdżamy. Wychodzimy z chmury jak pierdoleni bossowie. Tylko tak w szeregu, tak wiesz, koło siebie. Bójka, bajka i brawurka.
Padł tutaj czy czysto?
Nie, znaczy gdzieś upadł, ale pewnie podniósł.
Podniósł się. Może być wszędzie.
Chyba że w tej chacie poczekamy.
Ej bro, come up, come up.
Mamy strefę idealną, mogę tu wbiegać.
Tak.
Mamy super strefę. Masz BSP?
Podpisany cyrograf.
Patrz czysto.
Ciekawe, gdzie ten chłop jest.
Mam BSP, ale nie wiem, czy odpalać?
Nie mogłem słowko ten.
Odpalam, dobra, odpalam.
Odpalaj, no. Jest!
Po prawo jest.
Patrz, gdzie jest!
Aha.
Dojeżdżamy go? Dawajcie.
No wszyscy razem.
No dojeżdżamy, dojeżdżamy. Dobra, rozjebany.
Nice. I wracamy na pozycję.
Macie?
Mamy kolejny, zobaczcie na mapę, gdzie jest. Strefa, idziemy? Mamy dość czysto tutaj. Chodźcie. Po lewej mamy chłopów, ale tylko dwóch. Nie rozdzierajmy się może, co?
Tak, blisko się, blisko się, panowie.
Chodźcie w strefę, chodźmy w strefę, wejdźmy i zakammy się.
Tak, a nie mamy BSP już?
Dawajcie, musimy być razem, obok siebie.
No, strawka idzie.
Nie, nie, nie będziemy ryzykować. Ale są też blisko nas chłopy, mogą być po lewej jakoś.
Dawno cię nie widziałem w sumie tutaj na streamku.
Wziął tutaj ten, jest, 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 jest.
A z góry tam strzela Filip, biegniesz go?
Tak, tak, tak.
Tak.
Tak. Musisz położyć.
Ale długo leży te
Ciężko tak trafić z takiego
Zjebałem.
naboje.
dystansu. Panowie, tutaj chyba zrzut był.
Ale tutaj przed nami jeszcze zlecenie wzięli.
Nalot chyba zrzucili tu obok.
Tu przed nami są chłopy, tarara.
Gdzieś tu chłopy są. Przed nami.
Tak, przed nami, tylko bardzo blisko, oni zlecenie tu brali.
Tak bardzo blisko są, no.
W tej bazie są.
Są, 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 obok.
Są.
Oznaczajcie.
Są na mapie, zobacz.
Plecy, plecy!
Nie, nie plecy, przed nami.
A. Aleśmy to zjebali.
Halo? O kurwa.
Kurwa.
No, zjebaliśmy to. Za długo staliśmy w miejscu. Musiałem coś podnieść. Wszyscy żyjemy, ale...
No ja jestem.
A. Nie, już nie żyjemy. Podniesiesz mnie? Dasz radę szybko? 3. Dobra, nie.
A mnie?
Kurka wodna. Mamy jeszcze Guaxon? Chyba już był.
Czekaj,
O.
20 miejsce, musimy być 16.
No.
O kurwa. Macie Guaxon? Macie Guaxon chyba, co?
Nie.
Nie.
Ja mam.
Uch.
Ale może Pelcu jeszcze?
Aj, dobrze mu.
Odrodzi nas?
Nice. Dobra, wracam. Aplikacja niespodziewanie przestała działać. Tin, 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 tin.
A my cię oglądamy, jak lecisz w gaz teraz.
Oj, szkoda.
<laughs> Stary, ale nabijasz miejsca, nie? 17.
Tak, tak.
No ej!
Może pobijemy rekord, stary, jak będziesz leciał.
Może to 16 wyjdzie, wiesz. 3 razy 16, o, nie?
A szkoda.
A jednak nie.
Ale okej, Heimer.
Poleciałem akurat już was od rady.
Może nie od razu, jak masz takie prezenty przygotowane.
Ale panowie, progres.
Ej, Filip, co jest?
15. miejsce. A ja? Ale do mnie zastrzelili mnie! Kurwa, nie wiedziałem, że mnie odradzasz! Dawaj do mnie, dawaj do mnie, odrodź mnie! Jest spoko, jest spoko, jestem w budynku, jestem w budynku, jest git. Dawaj. Ja nie wiedziałem, ja myślałem, że ty lądujesz, ja sobie gadam, kole piję. Wygramy to, stary! Chłop tu biegnie.
O kurwa.
No i chuj. Ale spokojnie, dam radę, jestem tu schowany znowu.
Ej, no skąd wiedział?
A, dojechał.
Kurwa, 14.
Kurwa, sobie się zawiesiłem, ja gadam z czatem, patrzę, a tu wylądowałem normalnie. Ale panowie, 14. miejsce, możemy laścika pierdolnąć.
Zaznaczyli nas. Chyba przyjadę samochodem się i będę ich przejeżdżał.
Jestem tutaj na czas. Powalczmy jeszcze.
Myślisz, żeby tu powalczyć?
No, powalczmy.
Tak, jesteśmy tutaj, jasne.
Wielkie derby.
Niedługo, nie?
Widzę gościa. O kurwa! I gość mnie widzi też.
Gdzie są? Rzucę na lot. Będziecie dojeżdżał?
Obok ciebie, Filipie.
Wiem, stary, jakbyś wiedział, co ja zrobiłem. Gonił mnie chłop, wskoczyłem pod wodę i pod wodą się schowałem. Wodnego szakala zrobiłem.
Jest ich w chuj tutaj, panowie.
Nie no, widzowie, dobra, te wszystkie 4 mecze były mega chujowe i były do dupy, ale ta akcja obroniła wszystko. Telem, telem, boy, telem. Znaczy do ciebie.
Dobra.
Masz tam jakąś broń albo tarczę?
Nic niestety.
Dobra, mam. O kurwa, moje marzenie się spełni, zobaczcie to.
Mam swoją tylko broń.
DGL. A, jedna <laughs> ale mam jedną kurwa kamizelę.
Digla masz?
Tak, mam digla. Znaczy coś, co wygląda jak...
Też miałem kamizelek. Lecę do was, lecę do was.
Cicho, cicho.
Oznaczyłem wam.
Fuck. Kurwa! Nie wiedziałem skąd, pierdolona prycz. Ścina tą gierkę, kurwa, w pizdę. Tak, wodna akcja platynowa to będzie legendarna
Jest kurwa Kongo tutaj, jest Kongo, panowie.
Aj.
akcja. Hello bro, nice hat. Oh, lay on the down.
Kurwa, to jest
Ale to jest Kongo, jaki to jest młyn.
Tutaj w jakieś gry całą noc.
Brokenika.
No to dopiero 10 godzin streama, widzowie. Dla mnie to jak pierdnąć. Z delikatnym wystającym bobkiem.
Ja żyję, panowie, jakby co.
Dobra.
Ja też, bo ja mam tego.
Uwaga.
Tak.
Znaczy z gułagu.
Tutaj młyn.
Dobrze, Filip.
<laughs> Ja pierdolę!
O.
Dobra,
Mam szmal. Ale kasy.
uhu.
Ale szmalów. O Jezu, ale bronie. Nalot precyzyjny, wszystko mam tutaj. Ja mam 9 koło, odradzam was. Can you mark me, kurwa, shop? Okej, wiem, gdzie jest blisko mnie.
Polują na ciebie, Filip.
<laughs> Jak pół tych wszystkich graczy tutaj, ale dam radę. Jedna, muszę być też cały czas w ruchu ciągłym, kurwa.
Szukam kasy.
Nie macie... Chcecie?
Jestem, ale snajpa.
A ty żyjesz!
Tak. Ale snajpę mam. Dobra, lecę do was.
Co ja zrobiłem? Mogłem pancerz kupić, jestem taki głupi. Nie, jak ktoś tu podejdzie do mnie? Mamy kasę.
Lecę. Ładuję.
Ej, tu mam chłopu!
Idę.
Ja pierdolę, oni nic nie wiedzieli.
Chłopy też są tutaj.
Mogłem się skarbić.
Zakradnę się.
A, no mnie też rozjebali.
Oczywiście.
O, cię kręca. Fes.
Ale może ich zabiję, zbiorę kasy i was
Szkoda.
Ale...
odrodzę. Nade mną jest. Kurwa, no i mi grę wywaliło jeszcze.
Dobra, pierdolić tą grę.
No.
No jeszcze testry, zobaczymy, co ugra.
Jeszcze mi zacięło grę.
Się nie da.
To jest sponsorowany stream z Warzona, spokojnie, widzowie.
Oho. Tych chłopów, tutaj wiesz? O.
Snajper.
Jak on mnie dostał? Pociąg zaskakuje. Spierdalaj. A,
Już za późno. A to była akcja, kurwa, skoczyć tam na pociąg, no.
no.
No, to było zajebiste. O kurwa!
Jedziesz z nimi, nie bój się! Zygzak w drugą stronę, teraz nisko głowa, wysoko skacz, podskok, kucnij, w dół, w górę, teraz skacz w dachu.
Dobrze.
No było blisko. Ale stary, jakbyś skoczył z dachu, to byś przeżył, kurwa. Tylko brakowało kroczka.
Tak. <laughs>
Ale rady idealne, no. Zawsze dobrze radę daję.
Dobrze było.
<laughs> Tak, jazda, kurwa, gramy do 5 w nocy, znaczy rano.
Panowie.
Ja
Właśnie piąta w nocy to w nocy, czy piąta to rano? Niesamowite to jest, tak?
rano.
Jak to można wszystko inaczej rozwikłać?
Jak?
Nie no, gułag! Trzeba tutaj odradzić was wszystkich. Yeah!
Trzecia w nocy, czwarta rano. Ale ty 3:59 to dalej jest 3:59 w nocy, ale czwarta to już jest rano, tak? Taką dyskusję chciałbym podnieść. Ej, słyszycie to? Co to, kurwa?
<laughs>
<laughs> Nowi, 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 nowi go!
Nowy, nowy, nowy god.
Oj tak, nutka z telefonu, Sylwester w piwnicy, pół litra wódki, to były klimaty. Kurwa, ale bym sobie takiego nowego goda w piwnicy posłuchał. W dziurawych butach, z marzeniami chłopak. Teraz te kryptowaluty, kryptopiotry, krypto wszystko mi już zniszczyło głowę. Miliardy. Pojebany jest ten świat. Ale 26 miejsce, cały czas jesteśmy po 16, 16, 14. Bardzo dobrze wyglądamy. Też miałem jakiegoś piwnicznego Sylwestra. A czy wiesz, wychodziło się na przykład na szlugę, na zewnątrz, ale ogólnie cały Sylwester w piwnicy, na Melinie. Czyli twoje ramię. Dobra, chyba wymęczyliśmy go, co?
Chyba tak.
Tego. Opuść grę.